No, temat, jak to mówią, clickbaitowy, bo wszyscy się oburzają. Czyli rozpoczęcie, ceremonią rozpoczęcia Igrzysk Olimpijskich. Tutaj ja się jestem od razu oburzony, bo w wielu przypadkach jest yy, mówienie o olimpiadzie, że ceremonia otwarcia olimpiady albo Olimpiada Open. No a olimpiada to był ten okres czteroletni między igrzyskami. No ale to nawet media podają, to jest taki poziom intelektualny tych ludzi. Po prostu tutaj olimpiada się skończyła, czyli ten okres czteroletni między igrzyskami. No i oburzenie ceremonia otwarcia, tam nie będę epatował tym wszystkim, bo pewnie kurczę gdzieś tam albo widzieliście, albo tego, ja tego nie oglądałem, bo wiedziałem, co tam będzie, bo po co mam to oglądać, jak wiem, co tam będzie. Czego się spodziewaliście? Jest oburzenie, jak to można, jak bo, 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 bo. Ja jestem czym innym oburzony. Wymiarem tego oburzenia. Bo jest coś takiego, no powiedzmy sobie prawdę, nasrali na Boga. I ci polscy sportowcy, i tu z nich jest wierzących, nie wiem. No ale część jakaś jest. Jeżeli ja bym tam był i był wierzący, to bym natychmiast stamtąd wyleciał, powiedział, ja w tym gównie nie uczestniczę. Ja na swojego Boga nie dam srać i nie będę tego w jakiś sposób promował. A nawet jakbym był w kwestii niewierzący, bo to jest jeden z fundamentów kultury, to też bym powiedział, przepraszam, ja nie będę uczestniczył w dewastacji kultury europejskiej, bo jestem Europejczykiem. I stąd wybywam. Ilu? Nikt. Jestem oburzony. Ale nie otwarciem igrzysk, a Kościołem. Zobaczmy, jaka reakcja jest Kościoła, czy związków wyznaniowych chrześcijańskich. No przepraszam, jeżeli byłbym jakim biskupem czy inną cholerą, to ja natychmiast bym rzucił anatemę na każdego, który tam uczestniczy w tym.
Zakaz udzielania ślubów, pogrzebów, wszystkiego. No ale oni nadstawiają drugi policzek, mówią o miłości bliźniego, czyli nasrali na ich Boga, dali mu po ryju i oni nastawiają swój policzek, a oni będą dalej napierdalać ich Boga i na niego srać. I tak to się kończy. O tym jestem oburzony. Także jeżeli ma, mamy mit wiary, mit religii, to zrozummy, że to jest już tylko mit. Nie ma czegoś takiego. To jest mit. Ilu z tych katolików oburzonych, bo Polacy grają. I to ogląda. No bo cóż. Jak się już zesrali na tego ciecia zwanego Bogiem, to trzeba do tego dołączyć, nie? <laughs> Się pooburzać i święcie oburzony siąść i finansować przez reklamy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, bywa i tak. Następna rzecz. Postępowanie no, chore w moim przekonaniu, bo tu by była szansa, oczywiście ja tej szansy nie widzę, bo jak widzimy, to wszystko to jest właśnie schizoidalne, wręcz dewastacyjne niszczenie europejskiej kultury, powrotu do pewnych źródeł. Bo my mieliśmy coś takiego, że z Rosją i tak dalej, nie, z tymi zawodnikami rosyjskimi. Tylko w mojej opinii no, powinno się wrócić do pewnej starej zasady Igrzysk Olimpijskich w starożytnej Grecji, że w, gdy się igrzyska rozpoczynają, wszelkie działania zbrojne zamierają. I w tym momencie no, wszyscy w tym uczestniczą, ale następuje czas pokoju. Ile to by żyć uratowało? Ile ludzi być może by odetchnęło spokojnie. I dopiero gdy dane państwo nie przestrzega owych zasad, to w, te, w tym momencie jest, no, nie uczestniczycie w tym, bo nie przestrzegacie owych zasad. Tak mi się przypomina ta, ten rozejm bożonarodzeniowy gdzieś na froncie w czasie pierwszej wojny światowej. Może właśnie do takich rzeczy by należało w tym wszystkim wrócić, takich rzeczy cywilizowanych. Zobaczmy, jaka nasza cywilizacja, ta pseudocywilizacja, stała się barbarzyńska. Że nie potrafimy właśnie Respektować takich prostych zasad. Są igrzyska, jest pokój, zamierają działania wojenne, status quo, nawet żołnierze mogą wyjść z okopu, dostać wszyscy urlopy, pojechać, linia frontu jest, czekamy, dnia tego i tego zaczynamy walkę od nowa. No ale nie. O takiej cywilizacji już zapomnijmy. Przypominam sobie, że to nawet w siedemnastym wieku, tam w ramach wojen z Turcją, to było coś takiego, że respektowano święta. I na przykład było takie coś, że były jakieś tam święta katolickie, to od jakiejś tam godziny tam przez, zaprzestali Turcy ostrzeliwać Kamieniec Podolski i dopiero zaczęli, gdy zabiły dzwony na zakończenie owego święta. Tak samo postępowali Polacy. Było jakieś święto religii pokoju, zamierały działania wojenne. Takie proste, cywilizowane zasady. Zobaczmy, w jakie barbarzyństwo się zatopiliśmy, zapominając o nich. Bo nikt o tym nawet nie wspomina. To jest bardzo ciekawe. Kolejna rzecz, bo ja to tak może zbiorczo wezmę to wszystko, że spotkałem się z tezą taką wśród komentatorów, tych idiotów, że oburzeni to są ruscy agenci pakołki Putina, którzy są zapatrzeni w ten pseudokonserwatyzm. Wiecie co, większego absurdu to ja nie słyszałem już dawno temu. Bo jakby ten, już nie będę tam wklejał, wymieniał kto to, bo to bez sensu jest. Znało trochę historię i wiedziało, co jest grane, to by wiedziało, że te wszystkie ruchy te liberalno-seksualne to właśnie były finansowane przez służby ruskie. Ten cały rok sześćdziesiąty ósmy to potem wyszło, że to właśnie kierowała ta ruska agentura gdzieś tak w partiach tych komunistyczno-anarchizujących i tym podobne rzeczy. Bo chodziło o rozwalenie właśnie cywilizacji. Odsyłam znów do wykładu słynnego Biezmienowa. Bo w ramach owego obezwładniania wroga trzeba podważyć jego cywilizację. I tutaj mamy to samo.
Mamy to samo niestety, bo na zasadzie takiej, że podważa się to wszystkie fundamenty cywilizacji. Od takich prostych rzeczy, że jest kobieta i mężczyzna, takiego prostego założenia biologicznego, poprzez religię, dalej idźmy, idzie prawo i tym podobne rzeczy, wszelkie fundamenty. No a jeżeli ich nie będzie, to co się stanie? Czy będziecie ginąć za parady L P G? Czy będziecie ginąć za to, by waszym dzieciom czytał transwestyta? Czy to będzie warte tego, by walczyć w obronie europejskich wartości? Powiem co innego. Wy może, jeżeli ten terror dalej tak postąpi, to może będziecie witać ruskich soldatów Putina jak wyzwolicieli. I był podobny przypadek w historii. Dla nas niezrozumiały. Dlaczego Rosjanie wielbią Stalina? Morderca. Zbrodniarz. Tak, to prawda, a i tak go wielbią. A to trzeba wrócić do początków rewolucji, gdzie był Lenin, Nadieżda i taka pani Kołłątaj. Tam właśnie była ta rewolucja seksualna. Tam właśnie były dekret o wspólnych żonach. Dziś mamy to samo, tylko pod hasłem toksycznej męskości i temu, że kobieta ma prawo się realizować i to dobrze, jak ma wielu kochanków. Szczególnie jeszcze pigmentododatnich. I jej pseudofacet musi to akceptować, bo inaczej to jest toksyczne. To jest to samo, tylko że wzięte już nie dekretowo, a propagandowo. Dalej, L P G. No przecież w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym w Petersburgu była demonstracja, pierwszy marsz lesbijek. Chyba w ogóle na świecie. Wiecie o tym? Nie, bo jeżeli zajrzycie na stronę jakieś tam ruchy L P G w Rosji, to wam wybija od upadku Związku Radzieckiego, a pierw jest notka, że w Związku Radzieckim było to tępione. I trzeba wejść głęboko, głęboko, nazwiskami szukać właśnie tej pani Kołłątaj i tak dalej, i tak dalej, żeby do, do jakiejś tam informacji dotrzeć. To jest program czysto bolszewicki nam wprowadzany, bo to Lenin stwierdził, że pewne wartości to burżuazyjny przeżytek. I wtedy było tak samo, że normalność, rodzina to jest przejaw burżuazyjnej własności. Wtedy L P G, z tego co pamiętam, to chodziło z takimi literami J. Ruskie J, J.
Jako oznaka, że przynależy do mniejszości. Tam były takie sytuacje, oczywiście było też coś takiego jak wyzwolenie z tej burżuazyjnej opresji, więc to, co dzisiaj, to co reprezentują sobie te wszelkie bolszewiki typu, że dlaczego kobieta nie ma prawa chodzić z piersiami na wierzchu. Wtedy tam tak, tak sama dyskusja była i w Moskwie jest nawet taka relacja, gdzieś czytałem, że gościu siedzi w tramwaju, a tam nagle wchodzi kobieta w szpilkach z torebką i cała goła. I ty nie masz być opresyjny. To było wszystko już to samo. I tak samo było z dziećmi, to szczególnie w domach dziecka, to tam poczytajcie sobie o Dzierżyńskim, że on lubiał patrzeć, że jakieś wspólne rodziny wielkie tworzyli. Czyli to się dziś jak nazywa? Yy, związki poliamoryczne. To już było. I Rusy tego nienawidzili. W swoim prymitywizmie i prostocie. I jak pojawił się Stalin i to ukrócił, oni byli mu bardzo wdzięczni. Więc o ile to będzie postępować i ludzie będą przymuszani z odrazą, by brać udział w marszach L P G, będą przymuszani, by im dzieciom czytali transwestyci i że mają siedzieć cicho, będą tego nienawidzieć. Będą widzieć, jak ich kobiety, jak ich żony są molestowane propagandowo, by być kurwami. Oni tego będą nienawidzieć. I czy oni będą, ci faceci, za to walczyć? Nie. I o to chodzi. Więc dla mnie absurdem jest, że ktoś mówi, że oburzona jest agentura Putina. Nie, oburzeni są właśnie ci ludzie, którzy są nie kacapską agenturą. Ci, którzy wiedzą, że żeby walczyć z czymś, to trzeba mieć o co walczyć. A ja, no niestety, rozczaruję was, o paradę L P G i o prawa transów i genderystów i kastrowania dzieci walczyć nawet nie myślę. Te europejskie wartości nie są warte tego. Oni oczywiście pieprzą o jakichś prawach człowieka. Że już prawo do aborcji, prawo człowieka. No przecież prawo do aborcji jako pierwsze wprowadził Związek Sowiecki. A dlaczego nie mówią, że to jest kacapska agentura?
Bo to jest bardzo wybiórcze. No i wracając do z powrotem po tej dygresji a propos agenturalności do tego otwarcia igrzysk, czy ja jestem oburzony? Nimi samym? Nie. Dlaczego by się spodziewaliście? To samo mieliśmy na Eurowizjach, innych spędach. Oburzony jestem uczestnictwem w tym danych ludzi, a nie tym, że takie coś następuje. Bo to jest logiczne, że następować będzie. Bo jakby był, powiem wam szczerze, taki bojkot tegoż i ci chrześcijanie, nawet trzydzieści procent tych zawodników, by wartości doczesne powiedziało, ach, z tą olimpiadą ja mam Boga i nie będziecie na mnie srać, i wyjechało nagle stamtąd, to by miało jakiś sens. No ale cóż, Bóg jest tylko cieciem do obsrania dla tych ludzi. Dla nich jest ważniejsze to, że będą olimpijczykami. I tak się grzebie cywilizację. Tak się podważa jej fundament. Bo oni mówią, że tworzą nową cywilizację. To nie jest nowa cywilizacja, to jest tylko emanacja zła. To Tolkien chyba napisał, że dobro tworzy, a zło to tylko zniekształca i tworzy parodię tego stworzenia dokonanego przez dobro. I no, taka baba z brodą, taki transwestyta, to jest tylko parodia tego, co stworzyła natura. To wszystko to jest parodia. I może tak to należy zacząć traktować.